Pokój dobro, pokój dobro, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i tak jak napisał Włodzimierz, meldujemy się wszyscy na pokładzie Słowa na dobranoc. Dobrze się z Wami spotkać wieczorową porą, dobrze z Wami troszeczkę pobyć, pomedytować, pomędrkować <clears throat> i jakiegoś słowa wysłuchać, które może jakoś zachęci nas do zastanowienia się, do jakiejś może i przemiany naszego życia. <clears throat> Przepraszam. Tak, dzisiaj troszeczkę też w takim kontekście naszego może i narzekania, i tej może jesiennej zadumy, którą przeżywamy, bo gdzieniegdzie już jest biało, to fakt, ale tak jakoś szaro pewno za oknami nam ostatnio było i tak narzekamy na tę szarzyznę, na tę monotonię dnia, chociaż niektórzy mają bardzo <laughs> czas urozmaicony. Tak, czy rzeczywiście tak musi być szaro w naszym życiu? Od czego to zależy? Czy można coś zrobić, żeby ten świat pokolorować? Od kogo to zależy? Znalazłem dzisiaj taką historię w zbiorze opowiadań, w zbiorze bajek Bruno Ferrero.
A posłuchajcie bajki, a potem napiszcie komentarze. Może też napiszcie, o, to jest fajny, to jest dobry pomysł. Napiszcie, co wy robicie, kiedy przychodzi taka szarzyzna, kiedy przychodzi może jakieś zniechęcenie, kiedy może jakaś frustracja, czy nie wiem, jakieś stany zniechęcenia, nie chcę powiedzieć depresji, ale takiego zniechęcenia. Co wtedy robicie? Co robicie, żeby to życie nabrało blasku, żeby to życie nabrało kolorów? Co robicie, żeby troszeczkę to życie jakoś urozmaicić, żeby więcej światła do tego życia wprowadzić? A posłuchajcie dzisiejszej bajki, którą przygotowałem. Nikt nie pamięta, kiedy ten człowiek przybył do miasta. Wydawało się, że zawsze tu był. Na chodniku najbardziej zatłoczonej ulicy, przy której pełno było sklepów, restauracji, eleganckich kin, po której spacerowało co wieczór i gdzie spotykali się zakochani. Klęcząc na chodniku, kolorowymi kredami malował aniołki i cudowne pejzaże pełne słońca, szczęśliwe dzieci, rozwijające się kwiaty i sny o wolności. Z czasem mieszkańcy miasta przyzwyczaili się do tego mężczyzny. Niektórzy rzucali jakąś monetę na rysunek, czasami zatrzymywali się i rozmawiali z nim. Mówili o swych zmartwieniach, o nadziejach, mówili o swych dzieciach, o tym najmłodszym, które chciało jeszcze spać z rodzicami, i o tym najstarszym, które nie wiedziało, jaki kierunek studiów wybrać, bo trudno jest rozszyfrować przyszłość. Człowiek słuchał. Słuchał wiele, mówił mało. Pewnego dnia mężczyzna zaczął zbierać swoje rzeczy, by odejść stamtąd. Wszyscy zgromadzili się wokół niego i patrzyli. Patrzyli i czekali. Zostaw nam coś na pamiątkę. Człowiek pokazał im swoje puste ręce. Cóż miał im zostawić? Ludzie jednak otoczyli go i czekali. Wówczas mężczyzna wyciągnął ze swego plecaka kolorowe kredy. Te, którymi malował anioły, kwiaty, sny i rozdzielił je pomiędzy ludzi.
Kawałek kolorowej kredy dla każdego. A potem bez słowa odszedł. Co zrobili ludzie z tymi kolorowymi kredami? Ktoś oprawił ją, ktoś inny zaniósł do Muzeum Sztuki Nowoczesnej, ktoś umieścił ją w szufladzie. Większość zapomniała o nich. Przyszedł człowiek i pozostawił również tobie możliwość pokolorowania świata. Co zrobiłeś z tymi kolorowymi kredami? Takim pytaniem kończy się dzisiejsza historia, takim pytaniem kończy się dzisiejsze opowiadanie. Tak. Mamy możliwość czynić ten świat piękniejszym. Mamy możliwość czynić ten świat bardziej kolorowym. Zobaczcie, gdzie widać kolory? Jak zgasimy światło, nie widać kolorów. Kiedy jest ciemno, nie widać kolorów. Kolory pojawiają się wtedy, kiedy jest światło. A co mówi Pan Jezus do nas, do uczniów Chrystusa? Wy jesteście światłością świata. Oczywiście my świecimy tą światłością, którą czerpiemy od Chrystusa. I zobaczcie, że jakby to pięknie było, <laughs> tak sobie pomyślałem, jakby to pięknie było, że tam, gdzie pojawiają się uczniowie Chrystusa, którzy świecą światłością, światłością miłości, dobroci, życzliwości, uprzejmości, że tam, gdzie pojawiają się uczniowie Chrystusa, tam świat staje się piękniejszy, tam świat nabiera barw, tam chce się być, tam chce się żyć. Nie? To czasami mówimy, że niektóre kolory są aż żywe. Jakby to dobrze było, gdybyśmy swoją obecnością, swoją miłością, swoją dobrocią, swoim dobrym słowem ożywiali nasze relacje, ożywiali nasze środowiska, ożywiali nasze domy, ożywiali też nasze wspólnoty, naszą parafię. Tak, tam gdzie żyjemy. Pan Bóg dał nam kredki, kolorowe kredy. Możemy ten świat uczynić lepszym. Wszystko zależy, czy będziemy te talenty, które nam Bóg dał, pomnażać. <laughs> Dobrze, o to pomnażanie naszych talentów się pomódlmy teraz. Może też w sposób szczególny pomódlmy się za tych, którzy żyją w jakiejś ciemności duchowej, którym jest ciężko, którym jest smutno, którzy może utracili sens życia, którzy nie widzą światła, żyją w ciemności.
O takie światło dla nich. Modlimy się również za naszą ojczyznę, za tych, którzy bronią naszego bezpieczeństwa, za wszystkie sprawy związane z naszymi rodzinami, z naszymi troskami, z naszymi codziennymi sprawami. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy, broń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Amen. Kochani, Bóg zapłać za dzisiejsze spotkanie. Kto chce się z nami jeszcze pomodlić, to o 22 odmówimy wspólnie kompletę, a tym, którzy idą spać, życzę wszystkiego dobrego, spokojnej, błogosławionej nocy, a na koniec przyjmijcie jeszcze Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże od wszelkiego zła. Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Wszystkiego dobrego, <laughs> kolorowych snów. Z Panem Bogiem, z Panem Bogiem.